Witam Państwa, Robert Dzięba. Witam serdecznie z kołobrzeskiej Bazyliki w kwadransie z historią. Za chwilę powiem, dlaczego tutaj właśnie się znajdujemy w tej jednej z pierwszych audycji w nowym 2021 roku. Na początku podziękuję księdzu Andrzejowi Pawłowskiemu, który jest proboszczem parafii mariackiej tutaj przy Bazylice, za możliwość dzisiaj realizacji tej audycji właśnie w tej wspaniałej świątyni. Na początek kilka informacji dla Państwa, dla tych wszystkich, którzy śledzą cykl Dzieje Wsi Kołobrzeskiej na portalu miastokołobrzeg.pl. Proszę Państwa, biegniemy alfabetycznie w języku niemieckim. Te wszystkie wsie, które Państwo tam widzicie, one będą omówione, ale według tej chronologii. Tak więc proszę o cierpliwość. Oprócz samych wsi i ich dziejów będziemy, poszczególnych miejscowości, będziemy omawiali również kwestie architektury, która tam się znajduje. No niemniej jednak na tym etapie to by były zbyt rozległe artykuły, niektóre są zresztą zbyt rozległe do tego, żeby je śledzić. Tak więc pozwoliłem sobie to podzielić na pewne etapy. Dostałem również telefon od słuchacza w temacie miejscowości Sarbinowo. Ów słuchacz podzielił się takim spostrzeżeniem, że wszedł na stronę sarbinowo.pl. To jest strona turystyczna i znalazł tam informację o kościele tamtejszym. Tyle, że jak sprawdził, to okazało się, że chodzi owszem o kościół w Sarbinowie, ale nie tym Sarbinowie i również nie o tę bitwę pod Sarbinowem, to chodzi o Sarbinowo, jak sięgam pamięcią, w okolicach Dębna, proszę Państwa. Więc tak się zdarza, gdy wchodzimy na tego rodzaju strony. To nie pierwsza, nie ostatnia tego rodzaju sprawa, dlatego, proszę Państwa, tyle razy powtarzam i będę powtarzał, że należy zachować ostrożność także nawet i w czytaniu Wikipedii. To po drugie, a po trzecie, no, historia stała się takim tematem, który łatwo się sprzedaje, zwłaszcza wiele osób uważa, że łatwo można go sprzedawać, stąd też potem widzę wiele materiałów, mówię tutaj o sprawach już ogólnopolskich, w różnych czasopismach, które prostują tego rodzaju banioluki, bo tak to trzeba sobie powiedzieć. No, z historią zaczyna być, proszę Państwa, jak z innymi rzeczami w naszej rzeczywistości, po prostu świetnie się je sprzedaje, a nie bada, bo badania, proszę Państwa, nie tylko że zajmują bardzo dużo czasu, są czasochłonne, to jeszcze wymagają zaangażowania środków finansowych. I na tym poprzestańmy. Bazylika Mariacka, proszę Państwa, Ważne miejsce w historii Kołobrzegu, także za sprawą tego, tak jak już mówiłem, że no w ubiegłym roku obchodziliśmy 40-lecie tutejszej parafii, a teraz 700-lecie pierwszej wzmiankowanej mszy. Ale proszę Państwa, nie o tym mowa. Jesteśmy na organach. Ja muszę Państwu powiedzieć, że 20 lat temu zaczęła się tutaj historia związana, moja historia z tym instrumentem. Ten instrument przybywa do kołobrzeskiej parafii 18 października 1999 roku, a w roku 2000 rozpoczynają się obchody milenium. Organy były rozbierane w miejscowości Tilburg, w tamtejszym kościele, który miał być przeznaczony do rozbiórki. Instrument bardzo ciekawy, dość duży nawet jak na tamten kościół, choć na kołobrzeską kolegiatę nieco za mały. Niemniej jednak ksiądz prałat Słomski podjął decyzję tutaj dzięki dużemu zaangażowaniu pana Mariana Jagiełki, że przewozimy tenże instrument do Kołobrzegu, to będziemy go instalowali. Na przełomie 99-2000 roku trwa budowa empory organowej. Prace niemniej jednak się opóźniają nie z emporą, a z organami. No i był problem, dlatego że gdy zaplanowano koncerty Bach 2000, to co się okazało? No okazało się, proszę Państwa, że nie ma organów. Trzeba było grać na organach elektronicznych, zresztą organy elektroniczne Rembrandt 300 po dziś dzień się tu zachowały. Natomiast zapadła taka decyzja, że trzeba pilnie złożyć ten instrument i szukano majstra, który tego dokona, dlatego że firma, która rozebrała ten instrument, powiedziała nie, ona go składać nie będzie. No, wytworzył się pewnego rodzaju dysonans. To był już miesiąc, proszę Państwa, sierpień. We wrześniu przystąpiono do prac związanych z budową instrumentu, a niestety tutaj powiedzmy sobie również to, że zbliżał się walnie termin centralnych obchodów tysiąclecia otworzenia biskupstwa w Kołobrzegu w drugiej połowie października. No i te organy zostały złożone dość nieskładnie, dość niedbale. Mało było czasu. Ta firma, która je składała, to nie była ta firma, która je rozbierała. Tak trochę je na czuja składano. Niektóre rzeczy były wybrakowane, niektóre rzeczy również byle jak zrobiono. No był pośpiech. Ostatecznie te organy nie zagrały jako główny instrument. Podczas obchodów grały organy elektroniczne. Tam na emporze północnej, od strony wschodniej tejże empory, Państwo pamiętacie doskonale, te organy tam się znajdowały. Natomiast te organy grały z chórem Poznańskie Słowiki pod dyrekcją Stefana Stuligrosza świętej pamięci. I używano przez wiele lat instrumentu elektronicznego, przez wiele lat, przez wiele tygodni instrumentu elektronicznego, który tam sobie pogrywał. Proszę Państwa, organy zagrały na pasterce. Zagrały na pasterce roku 2000, coś tam w nich huknęło, coś stuknęło i tyle tej gry tych organów było. One miały grać w niedzielę, niespecjalnie w tej grze niedzielnej się sprawdzały. Używano cały czas organów elektronicznych. No i ponieważ ja miałem krótką przerwę w grze w Bazylice, pojawiłem się tu dokładnie w styczniu 2001 roku i zagrałem na tym instrumencie i byłem z tego tytułu bardzo niezadowolony. Księdzu Słomskiemu bardzo zależało na tej opinii i bardzo mu zależało na opinii pozytywnej. I niestety była to opinia negatywna. A to nie grało, wiele rzeczy tutaj, proszę Państwa, nie grało, a to stukało, a to w ogóle się odzywało bez pozwolenia. No dramat, generalnie dramat. To nie wyglądało najlepiej. Stąd też nie dziwiło mnie, że ten instrument nie był wykorzystywany w służbie liturgicznej. I proszę Państwa, zaproponowaliśmy księdzu prałatowi, że na tyle, na ile można, my postaramy się tutaj zrobić z tym porządek, tak żeby przynajmniej same organy jako tako funkcjonowały, to po pierwsze. A po drugie, zapadła również decyzja, że organy zostaną włączone do służby liturgicznej. I tak też się stało. Miesiąc styczeń, miesiąc luty udało się te wszystkie sprawy tutaj doprowadzić. Proszę Państwa, podciągnąć rzutnik z empory północnej, tak więc te elementy zostały zrealizowane i organy zaczęły w parafii służyć w liturgii. Tak, proszę Państwa, udało się tego dokonać, a więc nie w roku 2000, a w roku 2001. Ten instrument, który tutaj został przywieziony staraniami księdza Słomskiego, staraniami pana Mariana Jagiełki, oczywiście nie jest jakimś wymarzonym instrumentem. Wykonała go firma, tu jest zachowana tabliczka Valk and Van Kouteren z Rotterdamu dla kościoła w Tilburgu, przy czym przy budowie tego instrumentu wykorzystano część starego, pochodzącego z roku 1870 i te głosy, proszę Państwa, są tutaj zachowane. Instrument pochodzi z roku 1949. Prospekt został wykonany, proszę Państwa, bez drewna, dlatego że po wojnie zbyt wiele tego drewna nie było. To jest ta kwestia. No i po pewnym czasie sprowadzono do bazyliki drugie organy z Kopenhagi, z Danii. To jest instrument, który Państwo możecie usłyszeć w Kościele Miłosierdzia Bożego w Kołobrzegu. Tam został złożony. Ja myślę, że do tej kwestii również dojdziemy. A teraz, proszę Państwa, trochę historii, bo mamy 20 lat od uruchomienia tego instrumentu. A jeżeli idzie o historię, to, proszę Państwa, wzmianka o pierwszych organach w Kołobrzegu pochodzi już z roku 1270. I nie wiadomo, czy ona dotyczy Starego Miasta, czy Nowego Miasta.
Można po części mówić, że był to mały instrument i dotyczył on już Nowego Miasta, ale w roku 1270 nie kolegiaty mariackiej, bo ona nie istniała. Jej budowa co najmniej 12 lat później dopiero się rozpoczyna. A więc albo Kościół Świętego Mikołaja w Kołobrzegu, albo kolegiata mariacka w dzisiejszym Budzistowie. W XIV wieku trwa budowa świątyni. Informacje o pierwszych organach, o pierwszym instrumencie mamy dopiero w roku 1428 i te organy zostały zainstalowane przy zakrystii nad dzisiejszym ołtarzem maryjnym, nad tym tryptykiem maryjnym, który się znajduje. Zainwestowała w ten instrument rodzina Holków, a następnie, proszę Państwa, ściągnę tylko ściągankę, tak, był przerabiany. Ród Bulgrinów zainwestował również w ten instrument, który był przerabiany. To był pewnie niewielki instrument mechaniczny, blisko ołtarza dla korpusu już, proszę Państwa, musimy sobie powiedzieć, rok 1400, no to pięcionawowego, albo wstępnie przerabianego na 5 naw kościoła. I wkrótce ten instrument stał się niewystarczający. Dlatego też w roku 1517 wykonane zostały kolejne organy, tym razem najprawdopodobniej, choć tego też nie wiemy, bo o ile te wiemy, że były przy zakrystii, więc nie wiemy, czy te nowe, większe organy były wykonane przy zakrystii, czy też zbudowano chór. Nie mamy wszakże informacji o chórze w tym miejscu w owym czasie, więc być może była to jakaś przebudowa bądź zmiana po prostu instrumentu. Ze względu na prospekt, który zrealizowano, były to tak zwane organy zielone. Następnie kolegiata zniszczona została w roku 1807, a więc w XIX wieku, a te organy padły dopiero 5 września 1826 roku. I informacja o budowie kolejnego instrumentu pochodzi z roku 1827. Odbyła się wielka uroczystość związana z poświęceniem instrumentu i wszystko wskazuje, że to już było tutaj, na emporze, która została wzniesiona w zachodniej części nawy głównej. Rok 1827. Niemniej jednak kolegiatę przez lata nękają, proszę Państwa, pewnego rodzaju katastrofy budowlane wynikające z tego, że świątynia była zniszczona w wyniku oblężenia napoleońskiego. Zapadnięte sklepienie, zniszczone prezbiterium. Przystąpiono do wielkiego remontu, do wielkiej rewitalizacji świątyni w latach 1887-1890 i wykonano nowy instrument. Potężne organy o dużej ilości głosów językowych, takie jak trąbka, puzon, obój na przykład. I poświęcenie całej świątyni, pewnie też organów, odbyło się 25 sierpnia 1890 roku. I to były te organy, które przetrwały aż do II wojny światowej. Niesłusznie pisze Hieronim Kroczyński, że w latach 20. lub 30. firma Marx z Berlina tutaj majstrowała. Ja też tak uważałem, proszę Państwa, zanim nie doszedłem do wniosku, że to był po prostu jakiś większy albo remont, albo jakaś interwencja tej firmy, która tu w kolegiacie urzędowała. Nie mamy też zbyt wielkiej wzmianki, natomiast firma Sauer, z którą miałem okazję korespondować, uważa, że jej instrument przetrwał do 1945 roku. I tak też pisze pastor Paul Hinz w swojej książce, więc pastorowi wierzyć możemy. I co równie ważne, no niestety nie zachowała się żadna informacja o tym instrumencie. Żadna dyspozycja czy liczba głosów, niczego. Nic z tego, proszę Państwa, nie przetrwało do naszych czasów. I zniszczony instrument, pomimo odbudowy kolegiaty, nie został odbudowany. Nigdy nie było pieniędzy i może także trochę serca księdza proboszcza. Zainstalowano organy najpierw Vermone, potem firma Johannus dostarczyła instrument. Najpierw był to Opus 220, który przez wiele lat tu służył. Ja już grałem na tym instrumencie, bo grałem od 6 stycznia 1996 roku. Potem był organy Johannus Opus 1405, już trzy manuałowe, a potem Rembrandt 300, który zachował się tutaj z boku stoi, proszę Państwa, po dziś dzień. No i potem nadeszła chwila dla tego instrumentu. To już jest nieco instrument niestety, proszę Państwa, wysłużony. On jest wykorzystywany bardzo często w liturgii tutaj w Kołobrzegu, tak więc proszę się, proszę Państwa, nie dziwić, że te igły to jest traktura elektropneumatyczna. To są dwa manuały, 1700 piszczałek i 27 głosów plus jedna transmisja, czyli zapożyczenie w głosie części piszczałek z innego głosu. Niemniej jednak instrument, przynajmniej gdy jest mniej wiernych w kościele, robi dobre wrażenie, ale stwierdzić by można, że wypadałoby tutaj dołożyć trochę więcej głosów. I gdy ja przyszedłem, proszę Państwa, tutaj 20 lat temu i pozwoliłem sobie zagrać, to brzmiało to o wiele gorzej, ale dzisiaj brzmi to całkiem nieźle, na pewno do liturgii jest to wystarczające. Muszę powiedzieć, że bardzo dawno nie grałem. Proszę Państwa, to są wyjątkowe sytuacje, gdzie gdzieś się pojawiam i gram to, więc coś tam jeszcze w głowie zostało. W sumie więcej historii niż muzyki, tak więc gdybym miał okazję poćwiczyć, a nie mam na to czasu, niestety moje obowiązki służbowe są zbyt rozległe, to być może byłby z tego lepszy efekt. Ale Państwo w kościołach możecie posłuchać organistów, a tutaj już tych organów od 20 lat. I o tym dzisiaj było w kwadransie z historią. Ja, proszę Państwa, obiecuję, że odwiedzimy jeszcze inne kościoły, w których są również instrumenty, zwłaszcza te, które mają ciekawą historię, może nawet Miłosierdzie Boże, kto wie.
Może i tam czas epidemii nas wygoni, bo przecież ile można, proszę Państwa, opowiadać z domu. I to tyle o dzisiejszej historii. 20 lat organów w służbie parafialnej w Bazylice Mariackiej. Za uwagę dziękuję, Robert Dzięba. Do usłyszenia, do zobaczenia.